Siema widzowie. I sobie nagrywam odcinek z Hanią. No. Nie wiem, co ona jeszcze tam będzie. No. Się nie znajdzie. Co jeszcze mówię z z Hanią. No, to, to jest Hania. Nie wiem, czemu ona goło chodzi. W ogóle. No. To jest moja koleżanka ze szkoły, Hania. Okej, no. <laughs> Dobra, to fajnie, no. Będzie na odcinku, no to, no to zawsze można. <laughs> Odcinek z Hanią, no. Mm, y, to. O! Pisała. O! Dobra. Co? A dobra, już nic. Yy, I tak będzie pewnie na moim kanale, coś nie? O, klub z Brox. Nic, nic już, dobra, nic. Nie, nie, nie. Dobra, <laughs> ale... Aj. Kanale. Aj, kanale. Dobra. Chodź ty. <laughs> Dobra, idę. Chodź, stworzymy sobie dom. Idziesz, idziesz. O. Odcinek z, z Hanią, mojego, moją koleżanką ze szkoły, która, no. I chodź, idziemy, gdzie i kurczę idziemy. Dobra, chodźmy tu. Mam spodnie z lejsa. Dobra, tutaj. I na przykład, nie wiem. O, nareszcie. Dobra, inny dom ten. Dobra, password.
Idziesz? Banano. Dobra. Banan. Banano. Banano, banano, banano. Dobra. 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 Będziesz na odcinku. Będzie... Będziesz odcinku. Będziesz na odcinku. Co ja? Jak ona tu siadła? Dobra. Okej, no, no. No jak to? Nie wiem, jak ona tu... Czekaj. Dobra. Nie wiem, czemu ona tak goła jest, widzowie. Dobra, ja sobie tutaj telewizję oglądam. Dobra, włączę, włączę. Ej. Hmm. Das Romanti. No. Mogę dać, mogę dać Romantas. Nie! Nie! Chodź, chodź. A, już nie wiem, gdzie ona jest. Naprawdę, no chyba jakiś. Dobra. Czekaj. Co tu? No tak, ja chcę tu. Dobra. Dobra, czekaj. Napiszę. Przepraszam, napiszę. Jak będzie oglądała odcinek, to zobaczę za to. Przez... No. Jest jakiś chłop. Tu przyszedł. To nic. Okej. To się samo tak zrobi. Chyba, że tak. Dobra, chodź gdzieś. Zbu... Du... Okej. Zbuduj swój własny dom.
Dobra, chodź. Idziemy tutaj. O, tutaj Hania ma dom. Zapraszajcie ją ludzie. Hany, to znaczy widzowie, przepraszam. Haneczka Kutę. Kutę. Dobra, ale dobra. Dzięki. Jak chcesz, to wpadł. <laughs> Nie wiem, to trzecie jest mój, nie mój dom. Okej. Spoko. O. O kurde. Dobra. Bo piszę coś, boi się. Tego nie tego. O, jakiś malutek. Stój, dobra, no stoję. Stój, dobra. Stój. No to stoję. No to stoję. Jeszcze tak się poruszę, żeby... O. Ta Hania to nie jest taka, że Nadia, że o, że zbuduje dom i nie będzie chciała mnie zamieszkać. Hania to nawet mi pozwala zamieszcy, zamieszcywać. Zamieszkać. I jak ja zbuduję dom, to Hania też tam zamieszkuje, nie jak Nadia jeszcze chce, je, zechce swój własny dom. No. No, stoję. No i... Dobra, czekaj. Romanty mi dała, czy co? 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 Czemu mam stać? Napiszę. Czemu mam mam stać? Ona mi da bananu, bananu, bananu. Ona tam, tam coś pije, no ale shake kolorowy, bana, banalory. E, a. Co? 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 Napiszę co? Co? Nie wiem co. Co?
Bo... Bo chcę ci dać. Okej. Okay. Co daje ry o rom ante? Co daje Romante, napiszę. Dzięki za... Dzięki za szejka. Ale co daje Romanty? Ja ci dałam. No wiem, ale co daje Romante? Ale co daje Roma... Dawid? O nie! Nadia się dowiedziała. Dobra, szybko. O nie. Gram z Hanią, napiszę. Gram z Hanią. Czekaj, czekaj, czekaj. Give. Dobra, da, dam jej też. Ale nie. <laughs> Nie. Czekaj. Można wtedy usiąść. A? A gdzie usiąść? A. Czekaj, bo Nadia tu jest. Czemu ona do mnie dołącza? Czekaj, czekaj. Czekaj. Nadia jest moja siostra. Hania. Co? Co? Czemu? Ciekawe, co to napiszę. Gdzie ona jest? Dobra, chodź, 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 chodź. Chodź. Czekaj. Chodź, chodź. Okej. Okej, to... No, Nadia tu. Dobra, dobra. Ona tu jest, no ale dowiedziała się, no. Chyba to ona. Nie no. Kurde. Nie, to, to nie ona. Chodź, dobra, chodź. Chodź za mną. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. E.
Czekaj. Dobra, idziemy do Hani. Dobra, chodź, tutaj jestem. Tu. Gdzie jest Hania? Tu jest, dobra, jest. Dobra, jesteś. Eee, ok. Co? <laughs> Porwa, ale dobra, myślałam, że już porwali. Mm, dobra. Ach. No gdzie ta Nadia, kurde? Dobra, Hania. Mam... Yy, dobra, chodźmy do domu, nie będziemy się Nadią zajmować. Chodźmy do domu. Chodźmy do domu. Zamknij. O, no ale... Zamknij. Dobra. Ale ona wyszła, czy nadal? Nadia nadal jest. O, zamknęła, no. Yy... Yy, dobra. Gdybym ci nie dała romantę, to co? Bo romantę to współlokator po polsku, po angielsku. Nie, po polsku. To byś siedział tak. A. A nie tak. A, ale je, no to jak ona to? Czekaj. No, nie wiem, dobra, co zrobić? O. Ile leci na mózgu? A!
Dobra, Survivor. O nie, Survivor. Survivor. Nie? Już rozumiesz? Tak. Czekajcie, widzę. No już jestem. Dobra. I może... Co? A nic. Dobra. Tak, na desce jest. Czemu nagle... Dobra. A to i tak było nieważne. Ok. Okej, no to... A, ok. Już jestem. E, tam napisała, co robimy. Nie. Wiem. Idziemy do Nadi. Chociaż nie wiem, czy będzie chciała. I Nadi. Ok. <laughs> Ja, dziwne, że się zgodziła w sumie, bo... Co tu? Dobra, chodź. Y... Gdzie jest ta Nadia? Dobra, nie wiem. Okej. Okay. Dobra. Wyruszam dalej. Wyruszam dalej. Aż mi w żołądku się przelewa, do gambura i dom śpiewa. Hmm. Gdzie jest ta Nadia? Czekaj. Zazwyczaj dawajcie lajki i suby po pierwsze. Hmm.
Nie wiem. Może ona śledzi. No, ale wątpię w to. Y Dobra, chodźmy tutaj. Masz szejka. Chodźmy. Yy, teraz dam ci proszę iPhone. iPhone. Czekaj. Przepraszam, że po tobie chodzę, ale kurde. Dam ci iPhone'a. Gif. Ale teraz mi się znowu ręka zbugowała. Chyba. Nie. A, Hania ma niewidzialny telefon. A teraz ma widzialny. Proszę. Proszę. Mm. Dobra. Czekaj. Dam mi to jest tablet. Nowoczesny. Masz. Give. Za telefon i tablet. A no tak napisała. Ona jest śmieszna, ta Hania. W szkole to jest tak śmieszne. Ja jak w ogóle czytałem dzisiaj taką, to aż się śmiałem z niej po prostu. Dziękuję, no. No. Budziguś, budziguś, tam się bije, czyli mój chomiczek. Dobra. Dobra. Ona, dobra, chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź za mną, po prostu chodź za mną. Chodź za mną. Tam chyba Nadia jest. Chociaż nie wiem, ale chodź za mną. Nie, to, to nie. X D. X D. X D. Pa. Pa na jej twarz. O, no już jej nie mam, dobra. Już jej nie ma też. Nie ma. Nie ma. Nadia chyba wyszła. Okej.
Nie. Dobra, ho. Ho, ho, Hania, ho, Hania. O. Na moim kanale. Dobra. Czyli chyba będzie. Ok, dobra. Chodź tu jeszcze, bo chciałbym ci coś pokazać, Hania. Dobra, nieważne. Yy. Pa widzowie, już teraz odcinki się będą yy, z Hanią pojawiać. No nie wiem, no jak będzie aktywna. Czekaj, no. Napisała czekaj. Okej. Czekajcie jeszcze. Sorry za te samochody tam, ale no jest. Yy, już jestem. Jak się poruszę, to ona za mną pójdzie? Nie, chyba naprawdę nie. Muszę czekać. Muszę czekać, muszę czekać, muszę czekać. Dobra. To ja kończę odcinek i pa! Po, i, i najpozdrawiam Hanię. Ona chyba ma kanał, nie wiem. Dobra, pa! Dobra.